Cześć, witajcie w drugi dzień świąt. Jak tam spędzacie czas? My po tych licznych, pysznych posiłkach, które mieliśmy okazję próbować, stwierdziliśmy, że czas na przejażdżkę i czas na praktykę uważności. O, nie wiem, czy widzicie, właśnie wiewiórka nam przebiegła drogę. Pomyślałam sobie, że dzisiaj jest świetny czas na... Koń nam zniknął, nie przejmujcie się. A Jin dzisiaj również jest uważny, ale jego uważność dotyczy głównie poszukiwania świeżych pędów, listków i trawy, więc co jakiś czas zamienia się w konia tropiącego, żeby była jasność. Proszę bardzo, pokażę może. Teraz się jednak skupił chwilkę. Las i przyroda jest idealnym miejscem do tego, żeby... Posłuchajcie. Słyszycie te ptaszki? Ja dzisiaj słyszę tylko ptaszki i oddech mojego konia oraz ten jego kopyt. Dodatkowo co chwilę spotykamy sarny. Jest tak cudownie i tak można się zatrzymać i tak naładować energią, że koniecznie dzisiaj zachęcam Was do tego, żebyście się wybrali na spacer do lasu i posłuchali, jak przyroda budzi się do życia. Jak bardzo jest pięknie i jak wiele taki spacer daje. Ja kiedy chcę pomyśleć, bardzo często robię tak, że po prostu biorę konia i jadę sobie na spacer do lasu. Dla mnie to jest idealny czas, idealne miejsce. Potknęliśmy się, przepraszamy. Żeby pomyśleć, żeby pooddychać, żeby pocieszyć się tym, co się teraz dzieje w przyrodzie, że jest ciepło, że jest pięknie, że wszystko budzi się do życia. Wracam z nową energią i z nowym nastawieniem i z siłą, żeby realizować to, co sobie zamierzyłam. W życzeniach właśnie tego Wam życzyłam świątecznych, żebyście mieli siłę do tego, żeby realizować swoje cele i ludzi, którzy Was do tego będą motywować. Bo to daje wielką moc. Kiedy masz obok siebie kogoś, kto ci mówi, dasz radę, nawet jak ty sam myślisz sobie, kurde, trochę się boję, nie wiem jak to będzie. Strach jest zawsze, ryzyko jest zawsze. Ale jeżeli nie podejmiesz tego ryzyka, to nie dowiesz się, jaki będzie tego efekt. Oho, słyszę już gdzieś w krzakach przełamujące się gałęzie, więc pewnie to kolejna sarna.
Dzisiaj już Aijin, chyba szósta czy siódma? Miejcie odwagę do tego, by żyć. I koniecznie, jeżeli macie taką okazję, wybierzcie się do lasu, bo jest pięknie i warto. Pozdrawiamy. Buziaki, pa!